Dookoła. Dobry pies. Chodź tu, chodź. I Happy, tu, tu, tu. Slalom. Chodź tu, chodź, chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź. Tu, tu, tu. Brawo! I tu, tu, tu. I super! Trzymaj! Chodź tu, slalom, tak. Super! Happy, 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 happy.
Zapis.
Tu, tu. Dookoła. No, dookoła. Tu, chodź tu. I tu. I tu, tak. I happy ósemka. Tu, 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 tu. Tu, Panio. No, no, no. Chodź tu, chodź. Tu, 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 chodź tu. Brawo! Happysia. No, uwaga. Tu, tu. Halo, halo. Happy. Happy. Chodź, chodź. No. I tu. Dobry pies. I tu. Slalom. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Tu, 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 tu. Chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz. Bo teraz nam nie wyszło. Brawo! Trzymaj! Happy dookoła. Dobry. Tu, tu, tu. Tak, tak, tak. I tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A, tak, tak, złapała, super. I tu, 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 tu. Nie, już nie. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. A, trzymaj, trzymaj. O, za mało. Tu. Tak. I tu, tu, tu. Tak. I tu, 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 tu. Dobry. I tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Brawo! Uwaga, trzymaj!
Chodź, chodź, chodź. Dookoła, no. Dookoła. Tu, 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 tu. <laughs> Dookoła.
Musisz
Dookoła, dookoła, dookoła. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Super! Trzymaj! Tak, tu, tu, tu. Tak, trzymaj! Happy, tu, tu. Tu, tu, tu. Tak, tak, tak. Tu, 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 tu. Tak! Chodź tu, chodź, chodź tu, chodź. Jeszcze pies. Brawo! Uwaga, trzymaj. Tak. Dobry pies, uwaga. Tu, tu, tu. Tu. Okej, ucz się jeszcze raz. Chodź, noga. Dobry pies. I tu. A, i tu. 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 I tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Trzymaj!